Boża radość jak rzeka, Boża radość jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą. Boża radość jak rzeka, Boża radość jak rzeka, Boża radość wypełnia duszę mą. Czym dla kowala w piecu żar, tym dla nas głosu żywy skarb. Ponad podziały wznieśmy to, jak najcenniejszy w życiu dar. Zatoczyć koło takiem być, jeśli cześć oddać ponad wszystko, przyjaźni więzy śpiewem wić, by nam do siebie było blisko. Zatoczyć koło takiem być, jeśli cześć oddać ponad wszystko, przyjaźni więzy śpiewem wić, by nam do siebie było blisko.
I kwiaciarce rzuć uśmiechem napotkanej czasem w metrze. Kup bukiecik dla sympatii, to niezbędne jak powietrze. Sklepikarza też zastaniesz, co sprzedaje swe rzemiosło. On tu przecież był od zawsze, zanim metro w ziemię wrosło. A nam się wydaje, że gdzieś coś umknęło. Zmienia się świat z upływem lat, ale nie my. A nam się wydaje, że gdzieś coś umknęło. Zmienia się świat z upływem lat, ale nie my.
Dziękuję za zaproszenie. Zresztą na samym początku ja ze swojej strony chciałem serdecznie podziękować wszystkim artystom przede wszystkim, od tych najmniejszych do tych największych, za to wspólne, za to śpiewanie inauguracyjne tych naszych dni śpiewu dla pokoju. Chcę również podziękować za tym wszystkim naszym słuchaczom, którzy się tu tak licznie zebrali w naszym kościele, za wspólne śpiewanie, wspólne wysłuchanie i tą radość ogólną.
Koncert dla pokoju. Boży koncert jak rzeka, Boży koncert jak rzeka, Boży koncert wypełnia duszę mą. Właśnie radość, pokój, miłość, przyjaźń. To jest wszystko to, o czym będziemy śpiewać, co nas tu jednoczy. W myśli W słowie i oby w czynach.
Ja tylko chciałam powiedzieć, że to był pierwszy inauguracyjny koncert i na następny zapraszamy już dwudziestego szóstego czerwca. Pewnie spotkamy się w innym składzie i zapraszamy wszystkich tych, którzy chcieliby do Kapeli Dobrej Woli dołączyć.
Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Dziś łów.